Czy zodiakalne wagi potrafią żyć bez partnera? Z perspektywy astrologii, jeżeli patrzymy na czystą energię znaku wagi i też z mojej obserwacji. Waga ogólnie nie jest znakiem nastawionym na brak partnera. I większość wag będzie dążyło do tego, żeby być w związku. I też, żeby tworzyć relacje z innymi ludźmi. Dla wagi jest bardzo ważne, żeby mieć partnera. Waga, która nie ma partnera, nie do końca się spełnia. Znam wagi, które latami nie mają partnera i wszystkie z nich są nieszczęśliwe. Waga, kiedy ma partnera i tam jest nieharmonijnie, może szukać innego partnera, ponieważ waga dąży do harmonii i żeby było tak, że jest po prostu ta relacja i ta, która da tą perspektywę i można po prostu się razem rozwijać. Z mojego spojrzenia na ten znak, waga nie jest najlepszym znakiem do tego, żeby żyć w samotności i żeby być singlem. Przy czym na pewno takie wagi też są. Wtedy widzimy wpływy innych znaków, więc ten znak wagi jest oczywiście zawsze ważny, ale inne wpływy mają duże znaczenie i wtedy waga może być, może się odnaleźć w tym, że jest sama. Chętnie poznam Wasze doświadczenia i obserwacje na temat wagi i związków i wagi singli.